Hejo, ja już po śniadaniu właśnie kończę pić moją kawę i powoli wychodzę z domu na autobus, mam go za dziesięć minut, ale może pojadę wcześniejszym, zobaczymy, bo jak przyjdę na przystanek, to po prostu siadam do pierwszego lepszego, który jedzie, bo tu nigdy nie wiadomo, który pojedzie pierwszy, bo są takie korki, że no, no. No. Ale jest ładna pogoda, wychodzi słońce, więc mam nadzieję, że będzie piękny dzień. Um, I cóż, ja lecę, bo muszę się pośpieszyć, jeszcze muszę skończyć pisać mój zapowiedź meczu, bo mam za mało słów. Ale coś dopiszę. Lecę. Pa, pa. Okej, ja właśnie idę i jest ciepło. Jest tak, jakbym się czuję, jakby była prawdziwa wiosna po takich mega zimnych dniach. Ło. Okej, ja właśnie skończyłam zajęcia. Um, już wszyscy wyszli z sali. Mieliśmy dzisiaj mini press conference. Coś się odezwałam, więc jest dobrze. Pokażę Wam szybko, jak wygląda sala i ja stąd już wychodzę, bo już wszyscy wyszli, więc tak trochę no. Ale mega się stresowałam przed tymi zajęciami, ale było dobrze. I dzisiaj idę też na koncert wieczorem Beethovena, znaczy muzyki Beethovena, więc się mega cieszę. Już Wam pokazuję, jak wygląda sala. Jedna z... Więc tak wygląda jedna z sal, w której się uczymy. To jest do ćwiczeń, jak widzicie, tutaj są maki i jest dość porządna. Się cieszę, że tutaj w niej mam z ogromnymi oknami, co uwielbiam tutaj, że jest wszędzie widać z zewnątrz. Lecę. Okej, ja jestem właśnie gotowa, ubrałam się, mam mój kożuszek, mam moją piękną bluzkę pierwsza założoną tutaj, się mega cieszę. I ja lecę na koncert muzyki Beethoven, Beethoven, Beethovena <laughs> klasycznej z moimi znajomymi. Bilet tylko za dziesięć euro dla studentów, więc idziemy. Wcześniej chyba pójdziemy na jakieś ciacho, zobaczę jeszcze. A ja już powoli muszę zmierzać na mój autobus. To koncert dopiero za dwudziestą, ale jest przed osiemnastą, bo chcemy się po prostu wcześniej spotkać i tyle. Zabieram kilka rzeczy ze sobą i lecę. Jest mi strasznie zimno, strasznie to strasznie. Ale jestem też mega podekscytowana, jak to będzie na tym koncercie. Zobaczymy. I, i tak, ja już lecę.
W sumie jeszcze mam trochę czasu, ale może jeszcze skoczę do biblioteki pożyczyć książkę na weekend, zobaczę. A jak nie, to jutro wypożyczę coś, bo wiem, że skończę Twirling za chwilę. Mam tam jeszcze książkę Paragraf dwadzieścia dwa, którą bym chciała przeczytać po polsku, mm, ale zobaczymy, czy sobie wypożyczę, czy nie. Zobaczymy. <laughs> Nie wiem. Rozmawiałam też z siostrą i w ogóle dzisiaj, jak wracałam z uczelni, to wsiadłam do autobusu i chciałam zapłacić za bilet, tu jest jakaś clipcard, moją legitymacją studencką. I pan tak się patrzy, tak wziął i to tak się w ogóle, o, no sorry, sorry, sorry. I w ogóle ten autobus jechał naokoło, więc szkoda co gadać. Tu są goście dom. Jak to ja. Ale dobra, teraz mam nadzieję, że wsiądę do dobrego i już lecę, bo nie chcę być spóźniona. Pa, pa. I ja właśnie wracam do domu z, po mega fajnym wieczorze. E, było niesamowicie. Pierwszą godzinę spędziłam z koleżanką, z dziewczyną z Hiszpanii. Byłyśmy razem na przepysznym ciastku. Ja jadłam ciasto marchewkowe. Ona muffinka po prostu i piłyśmy obie czekoladę. Później poszliśmy na koncert w piątkę. Koncert muzyki klasycznej Beethovena, ale też różne wariacje na temat muzyki Beethovena. Dwie godziny po prostu siedziałam i co jakiś czas przechodziło przez, przeze mnie dreszcze. Było takie niesamowicie, było po prostu genialnie. Myślimy, czy by, żeby pójść za tydzień na kolejny koncert, ale tym razem to ma być balet, więc to będzie przedstawienie też. I było wow, wow, po prostu dziesięć euro najlepiej wykorzystane tutaj w Irlandii, jak na razie, nie licząc pościeli. Więc mam nadzieję, że za tydzień nam się uda pójść i że będzie świetnie. To jest właśnie, że tak jakiś tu gościu przechodził i w-, powiedział do mnie hi, good night. Warto być dla siebie miłym, czemu by nie. A ja teraz szybko lecę, wziąć prysznic, em, napisać zadanie na jutro, bo uzmysłowiłam sobie, że nie zrobiłam zadania. A myślałam o tym cały tydzień. Ach, nieważne, napiszę. Wiem co, więc spoko. Dobra, ja lecę, do zobaczenia później, pa pa. Wiecie co mnie, Wiecie, co mnie najbardziej zaskoczyło na tym koncercie? To, że oni sprzedawali lody podczas przerwy wewnątrz sali koncertowej. Po prostu dziewczyna chodziła tak jak na plaży z przewieszonymi lodami i ludzie kupowali. Przypominam, jest luty.
Ja tu zamarzam. I nie rozumiem, czemu oni na sali koncertowej jedli lody. Ja po prostu tego nie rozumiem. Nie wiem, może ktoś mi to wytłumaczy, ktoś... Nie wiem, nie wiem. Po prostu nie wiem, nie wiem. Ech. A ja właśnie zaczęłam gotować na dole wodę, żeby przygotować sobie jutrzejszy lunch. E, bo jutro chcę coś innego niż zawsze. Mm, taką kaszę maha, mahamas, coś co uwielbiam. Ale żeby to zrobić, to po prostu potrzebuję mm, dzisiaj to zrobić, bo to mi się zbyt długo będzie gotowało. Więc do zobaczenia później. I moje jedzonko na jutro się powoli robi. To będzie kasza mahas z groszkiem, z grzybami leśnymi, z tymiankiem. Dlatego też dam sobie troszkę e, brokuły, a jutro do tego dorzucę jeszcze chyba śmietankę z jajkiem. I taki będzie mój jutrzejszy lunch, bo jutro jest na uczelni od godziny dziewiątej do osiemnastej z pięciogodzinną przerwą, bo muszę się jutro pouczyć, więc...
E, więc zostaję jutro na uczelni przez pięć godzin, od jedenastej do, czter- do szesnastej mam czas wolny. Muszę zrobić dużo rzeczy i po prostu będę na uczelni siedziała. Przynajmniej mam taki plan, może wrócę na pokój, ale raczej nie, raczej wątpię. I później muszę szybko wrócić tutaj i się przebrać i wracam na uniwersytet, ale to się dowiecie jutro wszystkiego. Więc jak się Wam podobało, to wiecie i cóż, zostańcie ze mną dłużej i pa pa! Wiecie, możecie tam kliknąć, żeby zostać ze mną na dłużej. Do zobaczenia. Pa pa.